Siemanko, siemanko. Jako że filmik jest, był już na kanale z wszystkich kopalń, teraz zobaczymy, czy to jest w ogóle dobry zarobek. A pierwszą kopalnię weźmiemy sobie na tapetę, na tapetę weźmiemy sobie krasnoludzką kopalnię. Kopalnię możemy sobie brać u Lubina. Możecie zobaczyć sobie, jak tutaj dojść. No w zasadzie mam kogoś Muroria, tu są kopalnie. Wchodzicie sobie, idziecie do, do Lubina. Bierzecie misję, za każdym razem musicie wziąć sobie misję. Co po, co po prostu? Robicie kopalnię, wchodzicie do Lubina, bierzecie misję i robicie cały czas takie kółka. Kopalnia Lubin, kopalnia Lubin, kopalnia Lubin. dziesięć minut na kopalni siedzicie i wychodzicie. I dropimy rzeczy. Wzięliśmy sobie misję. Zobaczymy przez godzinkę dziesięć, sześć razy. sześć razy dziesięć. Zrobimy sześć razy kopalnię. Zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, czy damy, czy ile za-, zarobimy przez tą godzinkę. Przez tą godzinkę. Dobra, to wzięliśmy sobie misję u Lubina, idziemy do pierwszej kopalni. Od razu możemy Golina zahaczyć. Możecie też zobaczyć sobie, co ile on się respi w poradniczku z, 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 z Golinem, z bossem. Wszystkie informacje o nim są dostępne na kanale. Dobra. E Q od y, natury może być dobre. Na pewno będziecie więcej bić. E Q od natury tak jest. I czemu by go nie bić, akurat jak tutaj już jesteście. Nic nie wypadło. A my idziemy do pierwszej kopalni. Bonusiki aktywne. Wszystko jest, tak jest. I tu mamy naszą pierwszą kopalnię. Wchodzimy sobie i przez... O, quest nam się zaktualizował. Resetujemy sesję i tu przez dziesięć minut będziemy sobie kopać. Zobaczymy, ile nam wypadnie rzeczy. O, wypadł nam kryształ dodatkowy. One wypadają co jakiś czas właśnie w każdej kopalni. Takie dodatkowe kryształy, które są dosyć dużo warte. Jeden jest potrzebny do misji, inne są potrzebne bodajże do ulepszeń na wyższe poziomy. Wszystko mamy zbite. Teraz czekamy sobie na kolejne fale. Po prostu, po prostu czekamy. O, kolejny kryształ. Kolejny kryształ. Co to za kryształ? Klejnot przeciw zaklęciom. Dobra. Lecimy sobie dalej.
I będziemy się widzieć po pierwszych piętnastu minutach. Ok, wyrzuciło nas. Pierwsze kółko zrobione, dziesięć minutek minęło. Dobrze mówię? dziesięć minutek minęło, tak jest. Wracamy sobie do naszego N P C K i bierzemy z powrotem questa. Zobaczmy, czy jest Golin, raczej powinien być, bo on się respi bodajże dziesięć minut. Zbijamy sobie go i za każdym razem, jak będziemy wychodzić, będziemy zaglądać do niego. Coś nam dał? Tarcza, żelazna tarcza, tarcza, rzadki przedmiot. Zobaczymy, czy to coś warte, raczej nie za dużo. Ale zawsze coś tam ciekawego może wam polecieć. Bo jakieś tam unikaty z niego wypadają. I idziemy sobie do Golina, bierzemy misję i robimy z powrotem takie same kółeczka. Widzimy, jesteśmy z powrotem, wszystko nam się porespiło. Zawsze możemy tam chwileczkę zaczekać sobie na zewnątrz, żeby nam się tu wszystko zrespiło, jeśli za wolno, załóżmy, zbieraliście te kryształy. Ale no, bez problemu, bez problemu. I widzicie, idzie to szybko. Sporo tych kryształów się narespiło. Źle zrobiłem kółko, bo zacząłem sobie od tu pod prawej strony. Będę musiał sobie zahaczyć o sam początek. Tutaj po lewo. Jeszcze raz. Sporo tych kryształów leci. Już mamy osiemdziesiąt. Czyli z jednego wejścia nie pamiętam ile było. <laughs> Ale z pięćdziesiąt parę, z sześćdziesiąt. Coś koło tego się powinno uzbierać. Zobaczymy na koniec. Weźmiemy sobie bodajże pięć wejść, bo droga w tą z powrotem to nam zejdzie, zejdzie trochę też czasu. I w godzinkę sześć razy
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you Anywhere or any place. Oh.
Skończyliśmy sobie taska. Pójdźmy sobie od razu, wej-, weźmy sobie nowego. Akurat będzie nam wpadał w międzyczasie na, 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 na krasnoludy. Oj, ruszyła się. Okej. I lecimy dalej. Zobaczmy sobie po dwóch wejściach, ile mamy już naszych rud. Mamy siedemdziesiąt cztery. siedemdziesiąt cztery. Czyli za jedno wejście mamy trzydzieści siedem. Okej. A nie. sto. sto dwadzieścia cztery. sto dwadzieścia cztery. Czyli sześćdziesiąt dwa za jedno. Trochę mi się rzeczy nazbierało. Akurat miałem pełno śmieci. Muszę to sprzedać. siedemdziesiąt k sobie dopisujemy do naszych lotów. Akurat nie miałem w ogóle miejsca. Z Golina bardzo dużo tych itemków leci. I troszeczkę nam tutaj czasu zeszło. Trzy razy na razie zrobiliśmy sobie. Ym, trzy razy zrobiliśmy kopalnię po dziesięć minut, czyli trzydzieści minut nam zajęło. Bierzemy sobie kolejną misję. Widzimy, lot jest taki. Na jedno wejście dostajemy sześćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt dwie rudy. To jest chyba dobra opcja, co? Zobaczymy dalej. Tutaj dostajemy sześćdziesiąt dwie sztuki. A zobaczymy na innych kopalniach, jak to będzie wyglądało.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
W zasadzie skończyliśmy czwartą rundkę. Mamy czas czterdzieści trzy minuty. W zasadzie jeszcze tutaj możemy poczekać tą dwie, jedną, dwie minutki, ale już widzimy, że mamy sześćdziesiąt dwa kryształy. Więcej już na tym wejściu nie wej-, nie zdobędziemy. To w międzyczasie możemy sobie wyjść, <clears throat> bo już tutaj nic tu po nas. Wy-, wyjdziemy sobie, zabijemy golina i na spokojnie będziemy wracać.
I zbliża nam się ostatnia fala. Mamy czas. Godzinka, dwie. <clears throat> To szybko kończymy tutaj. Mm, zeszło mi troszeczkę dwie minutki więcej, bo na początku źle zacząłem. Powinienem sobie dwie fale, najprościej tak jest. Dwie fale zbijam wszystkich kryształków, zbieram i od razu wychodzę. Idę od razu do kowala. O, i tam jak pierwszy taki mi kryształek wypadł dzisiaj. Idziemy sobie do, do kowala, nie do, krasn-, do krasnoluda idziemy. I w międzyczasie, w ciągu tych dziesięciu minut sobie bierzemy misję i jesteśmy z powrotem i nie musimy tracić czasu na dojście. To robimy wszystko w ciągu tych dziesięciu minut, które mamy na naszą kopalnię, że wiecie, wiecie o co chodzi. Zbijacie sobie dwie fale, normalnie byście sobie czekali na próżno, nic nie robili. O, kolejny kryształek. A wyjdziecie sobie po prostu w czym, tym czasie, bo wiecie, że już nie zdążycie na kolejną falę. Bo, o, kolejny kryształek, trzy. <laughs> Mm, no nie zdążycie na kolejną falę. To po co macie tutaj czekać? W tym samym tym czasie możecie już iść i sobie odbierać misję. I nie tracicie zbędnie czasu. Zbieram sobie. Z jednego przejścia daje nam trzydzieści jeden, z dwóch daje sześćdziesiąt dwa. I tyle w ciągu dwu-, dziesięciu minut możecie sobie maksymalnie zebrać. Zobaczymy na koniec. Dobra, koniec. Nic tutaj po nas. sześćdziesiąt dwie sztuki zdobyte. Godzinka minęła. I teraz po prostu sobie wychodzimy. Co dalej? Co, ile, ile zarobiliśmy? Tyle kryształów nam wypadło. Sporo, co? Mm, ale, ale jeszcze jest teraz Golin. To zajdźmy sobie do Golina, póki jeszcze nam nikt nie zbił. No i właśnie w tym czasie bierzecie misję i tak czekacie, i tak czekacie, to możecie sobie stanąć na Golinie, żeby nikt wam go nie zaatakował. Jest Golin? Jest Golin. Widzicie? Jakbym poszedł, załóżmy, wyszedł to dwie minutki później, akurat jakby mnie samo wyrzuciło, to byłaby szansa, że Golin, załóżmy, był zbity, bo w ciągu tego okienka już mógł ktoś go zbić. A tak to wy możecie sobie chwilkę zaczekać. O, właśnie tutaj. Dużo rzeczy nam wypadło. Bardzo dużo kryształów, aż się zdziwiłem, czemu tak dużo. Z tych rzeczy, które tutaj nam zostały, to nic nie potrzebujemy. Tu jest miód pitny. No fajny, pięćset z życia, dwieście many leczy.
Ale, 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 no ale jest bardzo tani, to ja go do marketu wyrzucam. Widzimy pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt dwie sztuki. trzysta siedemdziesiąt dwie sztuki rudy w ciągu godziny. Do tego nam wypadły mm, te inne rudy, no, rud-, rudy miedzi i zwykłe rudy sto czterdzieści jeden. Pójdziemy sobie do kowala i podliczymy sobie, do kowala, co ja mówię, do sklepikarza, do, na market, na rynek. Z takich wartościowszych rzeczy z Golina wypadły nam w zasadzie nic. Srebrny naszyjnik, s-, <laughs> srebrny pierścień i trzy tarcze rzadkie, ale one są raczej nic nie warte. Zobaczymy sobie to na markecie już. A tak ogólnie jeszcze jak nie, nie przerwałem, taska na krasnoludy zrobiliśmy dwa razy. Taska na krasnoludzkich górników nie zrobiliśmy ani razu, ale jak widzicie, jesteśmy bliżej końca niż początku, siedemset siedemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt, to jeszcze kilkadziesiąt sztuk i będziemy mieć zrobionego. Dobra, tutaj mamy naszego sklepikarza. Zobaczmy sobie, włączę sobie kalkulator i podliczę sobie ceny, żeby tak się wszystko nam zgadzało dokładnie. Ok, rynek. Mm, ruda miedzi. osiem, osiem trzysta niech będzie. osiem dwieście. No bo ten podatek zawsze trzeba doliczyć, jeśli byśmy chcieli sprzedawać. To mnożymy osiem dwieście, mnożymy razy trzysta siedemdziesiąt dwa. osiem dwieście razy trzysta siedemdziesiąt dwa. To jest trzy K K. trzy K K pięćdziesiąt K. No dobra, trzy K K. Sobie notatnik też odpalę. Sobie zapiszę. trzy K K pięćdziesiąt K. Dopie-, do tego dajmy zwykłe rudy. <laughs> Nic nie warte. sto sześćdziesiąt pięć złotych. Ale właśnie dużo potrzeba ich do... Do, do, do... No, ja wystawiłem po czterysta. Zeszło mi trochę sztuk, ale tutaj widzimy, że ktoś nas przebił z większą ilością. Bo akurat dużo osób robi kopalnię. No i to jest jed-, fajny zarobek. trzy K K za same, za same rudy. Do tego doliczymy sobie, nie będę doliczał tego, bo jak tam po sto złota to nic nie warte. Zobaczmy sobie srebrny pierścień i żelazna tarcza. Srebrny pierścionek. Czy coś jest wart? piętnaście K. Co? Co tu jest? Ktoś dodał do niego magię pięć. I za piętnaście K wystawia. <laughs> No ładnie.
Ale to więcej, więcej zarobimy, sprzedając na sklepikarzu siedemnaście i pół. To nie ma sensu wystawiać. Tak, tak chyba samo jest z żelazną tarczą trzydzieści siedem ka. A za czterdzieści ka możecie sobie sprzedać na markecie, na, na sklepiku, więc nie ma sensu. Wrzucę sobie do łupów obie rzeczy, oba rzeczy, ale jeszcze nam zostały kryształki, które musimy sobie tutaj przepatrzeć. Mamy kryształ many, klejnot many. Może one klejnoty się nazywają. Klejnot many. trzy ka. Taniutki. Możemy dodać plus trzy. A, gdzie jest plusik? Gdzie jest plusik? Plus trzy. Co ja? Coś mam... Coś, coś, coś nie tego. Plus trzy. Dobra. Do tego klejnot ochrony. Mhm. pięćdziesiąt cztery ka. Czyli sto plus sto pięćdziesiąt. Plus sto pięćdziesiąt ka. Do tego mamy klejnot duszy. On jest właśnie potrzebny do questa. To raczej on jest w podobnych, większych ilościach wart pięćdziesiąt pięć ka. Ile sztuk nam wypadło? Trzy sztuki, czyli sto sześćdziesiąt pięć ka. Do tego doliczymy jeszcze klejnot przeciw zaklęciom. siedemnaście ka, siedemnaście, siedemnaście razy ile? siedemnaście razy sześć. Jeszcze siedemnaście razy sześć. To jest sto ka. Ok, doliczamy sto ka. I ostatni klejnot zbroi. Zbroi. Tak jest. osiem ka plus osiem. I podliczymy to wszystko. Mamy trzy K K, pięćdziesiąt ka za nasze, mm, za nasze rudy. Do tego doliczamy mm, trzy ka, no trzy ka to mało, ale doliczymy sobie za pierwszy kryształek. Doliczymy sto pięćdziesiąt ka za drugie, plus sto sześćdziesiąt pięć ka za trzecie. Do tego doliczymy sto ka za, za kolejne kryształy i osiem ka za kolejne. Nie liczyłem tego. Tutaj tak samo itemki nam po trochę powpadały. sto czterdzieści ka wpadło, ale jak mam po podliczeniu trzy czterysta siedemdziesiąt sześć, to około trzy i pół K K można liczyć na godzinę. trzy i pół K K, no, nie jest taki chyba zły wynik.
W miarę, w miarę okej. Ja sobie zostawię te kamyki, bo akurat będę chciał zrobić filmik z nagrywania sobie różnych, z nagrywania, nagrywania, nagrywania ulepszeń kowala. Myślę, że mm, kupię sobie łuczek jakiś lepszy mm, i sobie będę go ulepszał. Albo po prostu ten dla mojej dr-, starszej postaci, tej starej postaci, tej małego levela. Dopiero tam sobie go poulepszam. No dobra, chyba wszystko, co? trzy i pół K K. Może być. Yo.